Cześć, to już kolejne nasze spotkanie. W momencie publikacji pewnie będzie 80 kilka dni do Ultra Race Roztocze. Już jestem przebrany po naszym morsowaniu. Chciałbym dzisiaj opowiedzieć Wam kilka słów o tym, dlaczego ja morsuję oraz zachęcić do sięgnięcia po kilka pozycji książkowych dotyczących kolarstwa. Oczywiście zanim nadejdzie wiosna, bo jak przyjdzie wiosna, to najlepiej wskakujcie na rowery. Morsowanie. Morsowanie. Nie morsuję w jeziorach, nie morsuję w rzekach, bo jestem zmarzluch po prostu. Natomiast takie morsowanie na śniegu akurat lubię, do czego Was zachęcam. I nie chodzi mi tutaj o walory czy korzyści zdrowotne, bo o tym można wszędzie poczytać i są wiadome. Natomiast ja morsuję, czy też korzystam z tego rodzaju wyjścia na śnieg po to, aby znaleźć się w strefie dyskomfortu. Podczas długich jazd ultramaratonów, ale nie tylko. Wtedy, kiedy spotkają nas okoliczności trudne, niekomfortowe, zimno, deszcz, długi podjazd, to dobrze jest mieć za sobą doświadczenie, które jest w kontekście fizycznym trudniejsze do zniesienia. I wyjście na zewnątrz przy temperaturze 0, minus 3, 4 czy 5 stopni i pobieganie troszeczkę w takich warunkach powoduje, że czujemy dyskomfort, nie jest nam z tym dobrze i radzenie sobie z taką sytuacją może Wam pomóc w kontekście wyścigów długodystansowych, czy wyścigów jednodniowych, czy w ogóle zmierzenia się z czymś trudnym, do czego nie jesteście przyzwyczajeni, do czego nie jest przyzwyczajony wasz organizm. Przykładem może być tutaj jazda na przykład długiego podjazdu. Ja osobiście miałem przyjemność jechać podjeżdżać Gawię, podjeżdżać Stelvio, podjeżdżać Mortirolo, Zoncolan. Są to podjazdy, które mają prawie 20 km z różnym nachyleniem. Zoncolan to jest tam naprawdę i Mortirolo ogrom ścianek pionowych. Jeżeli podjeżdżacie taki podjazd 3-4 godziny, to potem jeżeli jedziecie na jakimś wyścigu i macie do podjechania kilometr, 2, 3 ścianki 15-18%, nie robią na Was wrażenia.
Podobnie z morsowaniem. Jeżeli zahartujecie organizm do pewnego wysiłku, do znalezienia się w strefie dyskomfortowej, to podczas jazdy, podczas wyścigu, podczas jakiejkolwiek wycieczki czy podróży kolarskiej, elementy, które staną Wam na drodze typu podjazd, typu ścianka, typu deszcz czy zimno, nie są tak wielkim wyzwaniem i dużo łatwiej je sobie przejechać czy pokonać, kiedy przypomnicie sobie doświadczenie tych wcześniejszych podjazdów czy tych wcześniejszych sytuacji, w których znaleźliście się, a wymagały od Was dużego wysiłku. Natomiast wyjście na 15-20 minut w taką strefę 0 stopni temperatury na pewno wzmacnia i hartuje organizm, nie tylko fizycznie, ale przede wszystkim mentalnie. Właśnie do tego Was zachęcam. To nie musi być morsowanie, może to być całkiem coś innego, ale żebyście się znaleźli w takiej sytuacji. Potem podczas Ultra Race Roztocze, czy podczas innego jakiegoś maratonu kilkudniowego, czy nawet jedno- czy dwudniowego, wyzwania fizyczne nie będą tak trudne i nie będą sprawiały Wam takiego problemu. To jest jeden temat na dzisiaj. A drugi temat na dzisiaj chciałbym Was zachęcić do przeczytania czy sięgnięcia w wolnym czasie do kilku książek związanych z kolarstwem. Ja ich troszeczkę przeczytałem. Na pewno jest ich jeszcze więcej na rynku, ale mogę o nich polecić, które czyta się jednym tchem. To jest Ostatni podjazd o Marco Pantanim. Świetnie napisana książka. Nie można się od niej oderwać. To nie jest może kolarstwo przygodowe, to nie jest bikepacking czy ultramaratony, ale fajnie można przyjrzeć się takiej sylwetce, zobaczyć, poczytać o tym, w jakich sytuacjach znajduje się, jak umysł reaguje na pewne sytuacje. Może nie pod kątem treningów, zresztą tu akurat treningów jest niewiele, ale właśnie takiego mentalnego spojrzenia na kolarstwo, na wyzwanie. Podobnie z książką o Saganie, Mój świat, też bardzo fajnie napisana, jednym tchem można ją przeczytać. Peter opowiada o swoich wyścigach z takiej perspektywy bliskiej bardzo, to znaczy najprawdopodobniej spisywał sobie po wyścigach czy po etapach tak dokładnie to, co się na nich działo, bo tutaj właśnie są takie fragmenty, które opowiadają o tym dokładnie, w jakich sytuacjach, na ile metrów przed metą się znajdował, co myślał i jak jechał, jak wygrywał, czy jak przegrywał.
Całkiem inną pozycją jest Kanibal o Eddie Merckxie. Też świetna książka, też szybko ją się czyta. Opowiada jego całą historię, jego kolarstwa. Mogę Wam śmiało polecić. Również biografię Ryszarda Szurkowskiego, autobiografię w sumie, Wyścig. Też bardzo fajnie napisana. I tutaj jeszcze mam też pakiet jeszcze książek tak naprawdę kupionych ponad 20 lat temu, kiedy zaczynałem swoją przygodę z kolarstwem. No to był jeszcze czas, kiedy Lance Armstrong był ikoną. I sięgnąłem po tę książkę. Nie wstydzę się Wam teraz o tym opowiedzieć, bo to było bardzo, bardzo dawno temu. One bardziej skupiają się na przygotowaniu, na mobilizowaniu, na szukaniu wyzwań, na analizie treningów i tak dalej, i tak dalej. Takie techniczne książki, jeżeli byście chcieli. Mimo tego, co wyszło na jaw o Lance'ie Armstrongu, myślę, że można tutaj dość dużo zaczerpnąć dla siebie, jeżeli zaczynacie przygodę z rowerem. To nie tylko jest kolarstwo, to jest podejście do sportu, jakim jest kolarstwo, jakim jest rower. A podsumowaniem bardzo ciekawym jakby życia i tego, co się stało z Lance'em Armstrongiem, jest książka Wyścig Kłamstw. I to jakby zamyka ten pakiet książek, to można położyć na wierzchu i jest podsumowaniem tego wszystkiego, co się wydarzyło i co pewnie bardzo dobrze znacie. I dwie takie zgoła odmienne książki, które też czytam, akurat te jestem w trakcie, czyli Rowerem przez drugą Rzeczpospolitą. Bardzo fajna książka w postaci reportażu, troszkę zagłębia się w historię, ale opowiada o Brytyjczyku, który przejechał Polskę na rowerze chyba w rok albo w dwa. O tych spotkaniach, o tym, jak wyglądała wtedy Polska zza kierownicy. I książka Szkoła życia Mai Włoszczowskiej. To bym powiedział, jest takie wydawnictwo, taka książka, która jest trochę poradnikiem, trochę opowieścią o tym, co Maja doświadczyła, co osiągnęła, ale dużo, dużo jest treści pomagających. Jest troszkę o jedzeniu, o myśleniu, o tym sporcie, o mobilizacji, o przygotowaniu i fizycznym, i psychicznym, mentalnym.
O tym, czym jest kolarstwo z boku, za kulis i tak dalej, i tak dalej. Bardzo fajna książka, taka lekka, o której można poczytać i bardzo ciekawie Maja tutaj opisuje ten świat z jej perspektywy. Także, aha, i jeszcze tutaj chciałbym Wam polecić dwa filmy. Jeden jest jak najbardziej w temacie Ultra Race Roztocze czy ultramaratonów, mianowicie On Board Transcontinental Race z 2019 roku, film francuski opowiadający historię tego wyścigu i pokazujący jeden taki wyścig, w którym zawodnicy dzielą się swoimi emocjami, swoimi odczuciami i myślę, że warto go obejrzeć. To jest godzinka tylko. I drugi, znowu bardziej może kolarski, ale też tak fajnie pokazujący od kuchni życie zawodników, o tym, o czym myślą, jak myślą, jak funkcjonują w świecie zawodowym. Jest to Zaskakujący dzień o zespole Movistar, są dwa sezony na Netflixie. Natomiast film On Board Transcontinental Race też jest na Netflixie, ale być może nawet znajdziecie go na innych platformach. Także to takie moje polecajki i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!